Dzień dobry, to była długa droga do Ani,
No tak, siedem lat staraliśmy się uzyskać zgodę rodziny na to, aby zrealizować ten film. Pierwszy raz odezwaliśmy się do rodziny, gdy zbliżała się pierwsza rocznica śmierci Ani, bo mieliśmy takie poczucie, że, że ciągle jej jeszcze pełno w sercach i w umysłach ludzi, że ludzie za nią tęsknią, że ludzie się nie pogodzili z jej odejściem. I chcieliśmy pewnie wyjaśnić, skąd, skąd ta tęsknota, skąd to cierpienie i dlaczego tak jest, że ludzie ciągle nie mogą się pogodzić z tym, że Ani już nie ma.
ale udało się, rodzina się zgodziła szczęśliwie i my za chwilę będziemy oglądać to, tych, to pana dzieło.
Nasze dzieło. Rodzina się zgodziła. Oczywiście nie, by, nie byłoby tej współpracy, gdyby nie też nasza cierpliwość z jednej strony, ale z drugiej strony zaufanie najbliższych. Kiedy okazało się, że możemy jakby podjąć się tego projektu i zacząć realizować ten film, okazało się też, że Jarek, nie wiedzieć czemu, dokumentował całe ich życie. I myślę, że to, co ludzie zobaczą w tym filmie, nie wiem, czy się widzowie spodziewają tak naprawdę, jaką Anię w tym filmie zobaczą. I to jest dla nas najbardziej jak, takie jakieś ekscytujące. Długa droga, ale jesteśmy chyba szczęśliwi. Mamy, mamy taki, taką świadomość, że zrobiliśmy coś mądrego, bo to jest bardzo mądry film, bo, bo Ania była bardzo mądrą osobą.
Jaką Anię zobaczymy u, u panów właśnie? Jaką chcieliście pokazać i czy to się udało? Czy może zupełnie inną Anię odkryliście?
Yy, prawdziwą, bo rodzina, która zna Anię najlepiej, po pokazie powiedziała, taką właśnie Anię pamiętamy, a siostra Ani powiedziała, dziękuję, że przez te dwie godziny znowu Ania była z nami. I to był dla nas największy, największy komplement. Ania uśmiechnięta, Ania radosna, Ania otwarta, Ania życzliwa. Dużo radości, dużo śmiechu w tym filmie, dużo miłości, takiego ciepła rodzinnego. Była wspaniałą matką, wspaniałą partnerką. No i też po, pokażemy jej podejście do zawodu. Myślę, że nietypowe wśród, wśród aktorów. Ja aż tak dobrze nie znam branży filmowej, ale zna, mamy w filmie bohaterów, którzy się wypowiadają o Ani, uznane nazwiska filmowe, takie jak pan Jacek Bromski, czy Jan Englert, czy Radosław Piwowarski, Michał Żebrowski. I oni podkreślają, każdy z nich, że to była nietypowa postać, nietypowa aktorka.
Gwiazda, która nie gwiazdożyła.
Gwiazda, która nie gwiazdożyła, ale aktorka, która była w filmie sobą. I to bycie sobą Ani wystarczyło, tak jak mówi pan Michał Żebrowski, żeby przekonać do siebie, do siebie widza. Pan Jacek Bromski mówi, że nie była aktorką teatralną, była gwiazdą filmową, takim amerykańskim, amerykańskim stylu. I za to ją widzowie pokochali, a pewnie też za to, że była taką zwykłą dziewczyną z sąsiedztwa.
I to fenomen właśnie Ani upatruję w tym.
Pewnie,
Jeszcze może uzupełnię, bo a w związku była kumplem. I to generalnie jest bardzo zarysowane w tym filmie. I myślę, że to jest też taki uniwersalny film, że, że można kilka lekcji z tego życia Ani wybrać dla siebie.
pewnie były trudne momenty, ja myślę, zwłaszcza w przypadku dzieci, które też się pojawiają w tym filmie. Jak sobie panowie z tym poradzili?
Ogromny szacunek dla Oliwki i Szymona, że zdecydowali się tak otworzyć. Umówmy się, to nigdy nie jest łatwe, więc dokonali rzeczy wielkiej. Mogę tylko chylić czoła.
A ja tylko dodam, że <clears throat> przy pracy nad tym filmem staraliśmy się nie przekroczyć pewnej granicy, pewnej granicy intymności, pewnej granicy. Yy, chcieliśmy unikać szukania taniej sensacji, epatowania jakimś bólem, cierpieniem, bo to byłaby najprostsza, najprostsza droga, najprostsza metoda, ale z szacunku właśnie dla, dla rodziny i z szacunku dla, dla dzieci Ani, żeby nie musiały wracać znów do tych ciężkich, traumatycznych wspomnień, staraliśmy się zrobić to w sposób bardzo delikatny i mam nadzieję i mam wrażenie, że, że to się udało.
Czy podczas tej pracy nad filmem Ania coś panów zaskoczyło? Ktoś odmówił, ktoś nie chciał rozmawiać?
To był, jest film, gdzie jakby spotkało się wiele osób z różnych środowisk, których łączyła miłość do Ani. I, i my, jak to ująć w słowa, bo nie chcę powiedzieć, że nie chcę używać określenia katarzis, oczyszczenie, ale każdy długi wywiad rzeka z każdą z tych osób był dla nas czymś niezwykłym, bo to był moment, kiedy te osoby rozliczały się z tej relacji. Państwo to zobaczą. I każda ta osoba od Ani coś dostała. Dostała jakąś mądrość, dostała jakąś lekcję, coś, co zabrała dalej i niesie w swoim życiu. Więc też tak fajnie by było spojrzeć na ten obraz.
Czy mnie coś zaskoczyło? Zaskoczyło mnie chyba to, że dorośli faceci, <laughs> dojrzali faceci, pięćdziesięcioletni faceci, którzy już niejedno swoje w swoim życiu widzieli, niejedno przeżyli, rozklejali się na planie, mówiąc o Ani. Pojawiały się w ich oczach łzy wzruszenia i to, to mnie naprawdę może nie zaskoczyło, ale mocno, mocno poruszyło.
Film już tutaj cieszy się ogromną popularnością, bo na tydzień przed projekcją bardzo było trudno o bilety, nawet dla dziennikarzy. Wyprzedana sala. Ja sądzę, że ludzie tłumnie pójdą do kin. Szczęśliwie film właśnie znajdzie się w kinach.
Cieszy nas to zainteresowanie, choć czujemy tremę, czujemy taką presję i czujemy ogromną odpowiedzialność, bo nie chcemy zawieść, nie chcemy zawieść tych, tych oczekiwań. Pojawiają się zarzuty, że, że może jest tego za dużo, że za duże zamieszanie wokół tego filmu, że, że za dużo się dzieje w mediach, ale to nie jest tak, że to, że to my nakręcamy te spirale tego, co się dzieje w mediach. To media chcą pisać o Ani, ludzie chcą czytać o Ani, ludzie chcą oglądać Anię, więc nam pozostało tylko zrobić film o niej i, i się cieszymy, że już jest takie zainteresowanie. Mamy nadzieję, że, że film się spodoba i licznie, licznie widzowie przybędą do kin.
Ja nie patrzę na ten film jakby w kategorii produktu, na który się kupuje bilet. Ja patrzę chyba tak jak Aga, siostra Ani, to napisała gdzieś, że to jest spotkanie z Anią. Ania zaprasza na spotkanie ze sobą. I faktycznie ta Ania w tym takim, w tej kinowej konfrontacji z ekranem jest na wyciągnięcie ręki. I chcielibyśmy chyba, żeby ludzie myśleli przez moment, że spędzają chwilę z kimś, kogo bardzo kochali.
Bardzo panom dziękuję i trzymam kciuki za Anię.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.